Cześć kochani, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj się... Dzisiaj miałam trochę ciężką noc, nie mogłam zasnąć. E, nie wiem dlaczego, bardzo mi przeszkadzają ptaki, które śpiewają w nocy. I pomimo tego, że ja mam koreczki w uszach, to ja je słyszę i mnie one denerwują, a śpiewają od godziny pierwszej w nocy. Ja się położyłam e, o drugiej w nocy i słuchajcie, nie mogłam się zmusić <clears throat> do spania i usnęłam chyba dopiero przed piątą. Nie wiem, e, czy była pełnia, bo to też ma znaczenie, nie wiem, czy też tak macie, ale ja w pełni nie mogę spać i nie to, że mam jakiś natłok myśli czy coś, tylko po prostu nie chce mi się spać, słuchajcie. Więc ym, tak, ale wstałam przed koło jedenastej i w sumie jestem, powiem wam szczerze, obudzona, mimo że jeszcze kawki nie piłam. I słuchajcie, jak zobaczyłam pogodę, ponieważ słońce jest, jest pięknie po prostu na dworze, ubieram się i idę na spacer. Czujecie to? Idę na spacer. Oczywiście biorę kulę, ale dobrze się czuję w miarę z tą nogą. Nie wiem, jak daleko zajdę, ale idę na spacer. Mam tak, mam taką potrzebę pójścia na spacer. Nie macie pojęcia, jak, jak, jak ja wcześniej chodziłam po dziesięć tysięcy kroków, a teraz tego nie robię. Mi tego tak brakuje, że oczywiście nie zrobię dziesięć tysięcy kroków, nie? Ale, ale chcę iść, chcę wyjść, bo jest naprawdę przepięknie. Także widzimy się na spacerku! Jestem, kochani, w parku rozrywki. Tak, na chwilę sobie usiadłam, żeby zdać relację, jak super się czuję. Zrobiłam już dziewięćset kroków, więc myślę, że dwa tysiące chociaż dzisiaj zrobię. Bardzo się cieszę. I w ogóle <clears throat> zaczepiła mnie taka babeczka, słuchajcie, koło osiemdziesiątki i mówi, co ty narobiłaś, co zrobiłaś ze swoją nogą? No to ja opowiedziałam historię. I mówi, ale te twoje kule. Mówi, ja nie mogę, kocham twój styl. <laughs> I mówi, że ona już ma prawie osiemdziesiąt lat i niedługo też już będzie o kulach chodzić. <laughs> To ona chce takie same. <laughs> Oj, tak miło, wiecie, że wychodzicie i em, zawsze ktoś do was zagada, przynajmniej w Anglii tak jest. E, Ta babeczka troszkę na dłużej zagadała, ale jeszcze jedna zagadała, też szła e, taka starsza babka z takim wózeczkiem z zakupów i mówi, hej, jak się czujesz? A ja, no dobrze, dobrze. Wiecie, nie znając się oczywiście, nie? Także to jest takie fajne wyjść do ludzi, tak mi tego brakowało, słuchajcie.
<sighs> Pooddychać też pełną piersią. Fajnie będzie, wrócę, zrobię sobie śniadanko, zrobię sobie kaweczkę. I co prawda ja nie mam dzisiaj nic w planach, jest piątek, no co mogę robić, wiecie. To, to już, to już zaczęłam ten dzień świetnie, tak pozytywnie. Odmroziłam sobie wczoraj mamy gołąbeczki, także będę miała na obiad. No i co? Idę dalej, idę dalej, póki co daję radę, więc cieszę się. No i lecimy i widzimy się w domciu na kawce. Przechodzę tutaj koło tego domu i mi się przypomina, jak z Sisulką tędy chodziłam. A tu zawsze taki kotek siedział i Sisi zawsze go goniła. A teraz i kotka nie ma, bo ci ludzie się wyprowadzili. I Sisi nie ma, bo umarła. Ojejku. Oj, kochani, wróciłam do domciu, zobaczcie. Wypieki mam. Fajnie się było przejść, zrobiłam dwa i pół tysiąca kroków, także mega się cieszę. No w porównaniu do ostatnich dwóch miesięcy to to jest bardzo dużo. Trochę mi plecy nawet bolą, ja nie mogę. <clears throat> E, I co, zabieram się za śniadanko, jest za piętnaście pierwsza. E, zobaczę, co mam, ale chyba sobie zrobię trochę takie ala angielskie śniadanie, bo wiem, że mam fasolkę, wiem, że mam jakieś kiełbaski wege. E, I wiem, że mam jajeczka, także zrobię sobie coś, bo już w sumie jestem głodna. No i zobaczymy, co next. Chyba pranie muszę wstawić, bo białe pranie by się przydało zrobić, nie? No, dobra. No i voilà, mam takie śniadanko. Warzywka, papryczka, dwa jajeczka, fasoleczka i jeszcze y, moja sałatka. Także szamie, mam jedną kiełbaskę z musztardką. Także takie trochę angielskie. No, to zajadam. Oglądam do śniadanka yy, Next in Fashion. Mhm. Bardzo fajny program. Yy, drugi sezon. Czas na kaweczkę. Mm, mleko owsiane. Ja dodałam sobie też ten pumpkin spice trochę. Także widać takie kropeczki. Dobra, kochani, ja sobie wstawię pranko. Zrobię sobie białe. Pokażę Wam, jak utrzymuję świetnie białe pranie. Bardzo znany Vanish do bieli. I też bardzo lubię, nie wiem, czy się z tym spotkaliście, te perfumy do, do prania. Mm. Pięknie pachną, po prostu nie tylko ciuchy, ale też w domu pięknie pachnie, naprawdę. Jak suszarka mi suszy te moje pranie, to po prostu jest miazga. E, Także trochę, trochę muszę ogarnąć i dalej jeszcze patrzę, wiecie, na, mm, na y, mój program, ale jeszcze mam tutaj parę rzeczy do umycia, jakieś patelaszki, więc chcę mieć to zrobione, żeby było czysto, utrzymać czystość w momencie, kiedy jesteście gdzieś tam nie do końca mobilni. To jest bardzo ważna rzecz, bo lepiej robić to wszystko na bieżąco, niż żeby się nagromadziło. I wiecie, no, także wstawiam sobie pranko, wstawiam gary do zmywarki i, i póki co to nic nie będę robić. Będę oglądała. Um, mam parę jeszcze filmików do nagrania na TikToka z, ze współprac, um, także um, na razie tak to się u mnie um, dzieje. Pytanie do tych, którzy mają takie, takie koce. Czy też robicie tak jak ja, że normalnie rozczesujecie je szczotką, aby były takie fluffy? Bo to zmienia, słuchajcie, wam tak jak były jak, jakby z nowości. Jeżeli tego nie znaliście, to możecie zaczerpnąć ode mnie pomysł. No sorry, to, a to jeszcze jak wyschnie. Robię to na mokro, rozczesuję. No. Pranko się zrobiło. Powiem wam, że miałam iść się kąpać, ale zadzwonił do mnie mój znajomy, że się coś tam gorzej czuje i się zapytał, czy mogę się z nim spotkać, pogadać. Także będę miała gościa niezapowiedzianego, no ale później, później sobie wezmę najwyżej kąpiel, bo miałam ochotę na taką kąpiel, wiecie, z, mm, z bombą i z pianą. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że, że rozmowa go trochę rozweseli i, i będzie okej. Dobra, kochani, ja już jestem sama. Chciałam wam pokazać, bo w sumie myślałam, żeby wziąć kąpiel, ale chyba nie będę brała kąpieli, wezmę sobie szybki prysznic. Chciałam wam pokazać, jak wygląda u mnie kąpanie z jeszcze gipsem. Muszę zawino-, zawiniętą mieć nogę folią. Tutaj zabezpieczam sobie y, taką tasiemką. Tak, kąpanie, słuchajcie, w stylu <laughs> Gucci. Ym, ściskam tutaj mocno, aby woda mi się nigdzie nie przedostała. I tak samo tutaj mam mocno zawinięte. Sama sobie to robię, wcześniej mi robiła to mama, wcześniej jeszcze opiekunka, a teraz robię to sama. Jest z tym troszeczkę ciężko, ale daję radę. Nie narzekam. Także ja się idę, słuchajcie, kąpać i w sumie nie wiem, co będę jeszcze dzisiaj robić, ale póki co mm, Idę się, no, odświeżyć. Kurczę, wiecie co? Człowiek się stara. Za, za... Myślałam, że dobrze zawinęłam. I jednak lipa. Jednak lipa, jednak mi się zmoczyła ta noga. Całą stopę mam, słuchajcie, mokrą. Nie wiem w jaki sposób. Była zabezpieczona folią. Jednak jak ktoś mi to robił, to było mi o wiele lepiej. A teraz czuję znowu, że mam mokre. Więc żeby nie doszło znowu do sytuacji, co, w której byłam ostatnio, że y, miałam y, bagno tam mi się zrobiło. Od razu zawczasu po prostu biorę suszarkę i będę suszyć tą stopę. Także zajmie mi to przynajmniej z godzinę czasu.
Jest okej tak jak było.
<sighs> Nice.
Chyba jednak
Powiem wam, że już mi się nic dzisiaj nie chce robić, także zastygnę pewnie na sofie. Mam w sumie parę maili do odpisania. Rozmrażam sobie kapuśniak, który mi mama zostawiła w zamrażarce, także sobie zjem później na, na obiad, kolację. I mam ochotę, słuchajcie, na jakiś świeże, świeży owoc. Ale nie chce mi się iść do Tesco, pomimo tego, że byłam na spacerze, no ale właśnie co za dużo, to niezdrowo i boję się, że wiecie, przedobrze. Więc y, muszę się oszczędzać. Ale mam strasznie ochotę na jakieś jabłko albo winogrona, O M G. No ale nic, w każdym razie doprowadziłam trochę do ładu tą nogę. Yy, I póki co jest sucho, chyba że coś jeszcze wyczuję, to, to jeszcze będę suszyć. Ale na razie jest ok. I ten. I będę kończyć tego vloga, słuchajcie. Um, no i tyle.
Wyśpijcie się, zjedzcie coś
Dzięki za uwagę. Bye!